Witam serdecznie na kanale Cintraska. Ja jestem Cintraska, a to jest przegląd najważniejszych wydarzeń ze świata gamingu z ubiegłego tygodnia. Jest to nowa rzecz na moim kanale i jestem bardzo ciekawa, jak się przyjmie. Będą ploteczki, aferki, wiadomości, newsy, ciekawostki, wszystko ze świata gamingu, żebyście nie musieli scrollować 10 różnych stron, a co gorsza, wchodzić na Facebooka, na ten zawalony śmieciami wall i czytać jakieś tylko pojedyncze informacje, które Was interesują, pośród mnóstwa pierdół. Znacie to uczucie, kiedy nagle budzicie się po godzinie na shortach i zastanawiacie się, jak ja tu w ogóle trafiłem? No dobrze, ze względu na to, że w tych czasach mamy mózgi usmażone od nadmiaru dopaminy, proponuję przejść do konkretów. I zaczniemy od breaking newsa. Ja się bardzo cieszę, że nagrywam dzisiaj w poniedziałek, bo gdyby nie to, to nie miałabym tego break newsa i już Wam mówię, o co chodzi.
And the Game Award. The Game Award. And the Game Award.
Zostały ogłoszone nominacje do The Game Awards. Moi drodzy, jedno z najważniejszych wydarzeń w świecie gamingu odbędzie się 12 grudnia i ruszyła już oficjalnie lista gier, na które można głosować. Zobaczymy, kto w tym roku zdobędzie tytuł gry roku. A będzie to wyjątkowe wydarzenie, ponieważ jest to dziesięciolecie The Game Awards. Głosowanie ruszyło już na oficjalnej stronie The Game Awards. Jest aż 29 kategorii. No dobrze, przejdźmy teraz po tych informacjach, żeby trochę ochłonąć, do informacji, które przygotowałam dla Was z ostatniego tygodnia. Czy ochłoniemy? Szczerze mówiąc, nie sądzę, bo było grubo. 12 listopada miała miejsce premiera Farming Simulator 25 i już w dniu premiery gra ta otrzymała pierwsze miejsce na Steamie najchętniej kupowanych produkcji. W ten sposób ta wersja Farming Simulator pobiła rekord innych odsłon tej gry.
When we think of our farms, we think of lives well spent.
Do tej pory rekordem mógł szczycić się Farming Simulator 22.
Family.
Oceny, które otrzymała ta gra na Steamie po premierze, no nie były za ciekawe. Poczytałam sobie te oceny na Steamie i powiem szczerze, że wyglądało to kiepsko. Najbardziej gracze narzekali na słabą optymalizację. Na drugim miejscu gracze najbardziej narzekali na małą ilość maszyn dostępnej od początku gry. Było również mnóstwo komentarzy, że gra nie powinna trafić do odbiorców w takim stanie. Na szczęście sytuacja wydaje się dużo lepsza na konsolach. Ciekawostka dla fanów kultowych części GTA. Otrzymali oni odświeżoną wersję trylogii GTA, The Trilogy Definitive Edition, czyli GTA 3, Vice City i San Andreas. Głównym motywem jest nowy system oświetlenia i zamglony horyzont. I wiem, jak to śmiesznie brzmi, ale serio, uwierzcie mi, sami zobaczcie, jak dużo to daje. Sceny są bardziej realistyczne, kolory, no, wyglądają naprawdę dużo lepiej.
No dobrze, przejdźmy do poważnych tematów. Fani Stalkera doczekają się nareszcie premiery części drugiej. Gra otrzymała złoty status, co oznacza, że jest gotowa do wydania i premiera planowana jest na 20 listopada.
Scenic and breath their guns and gear for the future.
Gra będzie również dostępna na Xbox Game Pass.
Check your gear. Repair.
Można podobno już zacząć ją pobierać. Podobno gra ma około 146 GB. W ostatecznej wersji ma mieć nawet ponad 150 GB, co na obecne czasy i to, w którą stronę idziemy, nie jest niczym dziwnym. Ale szczerze, polecam już zacząć pobierać. <laughs> Niektórzy narzekają na duże wymagania sprzętowe, ale znów wracamy do tego samego. Czy możemy spodziewać się mniejszych wymagań sprzętowych w obecnie wydawanych grach?
Extend your firearms life and customize it further. Technicians will
I chciałabym się podzielić jeszcze jedną ciekawostką w sprawie Stalkera dwójki. Ludzie w Rosji nie pograją. Obywatele Rosji zaczęli otrzymywać już komunikaty ostrzegawcze. Władze Rosji traktują kupowanie i granie w tą grę jako wspieranie terroryzmu. Dlaczego? Już Wam objaśniam. GSC Games World jest to twórca tej gry, jest to twórca ukraiński i część swoich dochodów z gier przeznaczają na wsparcie militarne na Ukrainie. Władze Rosji zapowiedziały, że wobec osób, które nabędą tą grę, mogą zostać wyciągnięte surowe konsekwencje. Uuu, co za czasy. Ubisoft znowu ma kłopoty. Ja to im współczuję już chyba. Gracze pozwali Ubisoft za wycofanie gry The Crew. Gracze, którzy nabyli edycję pudełkową, nie otrzymali podczas zakupu żadnej informacji, że gra może kiedykolwiek być wycofana. Byli pewni, że nabywają grę, a nie licencję. Okazało się inaczej. Ubisoft wycofał grę, zamknął serwery, a gracze stracili do niej dostęp. Zaczęły pojawiać się pojedyncze pozwy, ale prawdopodobnie, jeżeli będzie ich więcej, zostaną zebrane w jeden pozew zbiorowy. Kolejna sytuacja z Ubisoftem. Chodzi o tajemniczy Project U, który był rozwijany przez 5 lat. Okazuje się, że studia outsourcingowe pracujące nad tym projektem zostały przeniesione do innych projektów, dyrektorzy również, a do projektu został przydzielony mały, nowy zespół. Powiem Wam szczerze, że pracuję w IT i wiem, jak to jest. Najczęściej, jak się da nawet jedno małe zadanie innej osobie, która się wcześniej tym nie zajmowała. Zazwyczaj jest to robione od samego początku. Dragon Age, moi drodzy, to jest temat na ustach wielu osób od bardzo dawna. W ubiegłym tygodniu pojawiło się zestawienie tygodniowej sprzedaży na Steam. Gra tego formatu na 14. miejscu, niżej niż Cyberpunk, który miał premierę w 2020 roku, czy Baldur's Gate 3, który miał premierę w tamtym, w 2023 roku. Czy może mieć to związek z tym, że twórcy zapowiedzieli, że nie będą pracować nad żadnymi rozszerzeniami? Podobno. Przenieśli siły na nowy Mass Effect. Tak, to na pewno dlatego.
Fani serii Tomb Raider doczekają się ekranizacji na Amazonie. Ostatnio miała miejsce seria castingów do nowego serialu Tomb Raider. I zgadnijcie, kto zagra Lara Croft. Sansa Stark z Gry o Tron. Byłam ciekawa, jak tam nastroje osób, które są fanami i powiem szczerze, że to, co znalazłam w internecie, no nie za bardzo byli oni zadowoleni. Oczywiście chodzi o aktorkę Sophie Turner, ale czy będzie to klapa, czy będzie to sukces, pozostaje nam poczekać i zobaczyć.
You don't understand. This isn't just about treasure, it's about the people you've hurt.
A hero's journey through the heart of the unknown.
I ostatni news na dzisiaj. Nie można nie wspomnieć o GOG Preservation Program. Jeśli jesteście fanami gier retro albo lubicie jakieś stare, klasyczne tytuły i obawiacie się, że w końcu przestaną być wspierane albo że zostaną wycofane, GOG spieszy z pomocą.
These are your games, the games that made you who you are, the games from your childhood. You want to play, collect, and pass them on. But they are disappearing.
Celem GOG Preservation Program jest zachowanie starych gier i ich kompatybilności z nowoczesnymi systemami.
Part of the GOG Preservation Program. We call them good old games.
Platforma zapowiedziała inwestycje własnych środków na utrzymanie techniczne gier i tutaj naprawdę duży ukłon w stronę pomysłodawców i wykonawców, ponieważ jest to naprawdę świetna inicjatywa.
Used our own resources to make them compatible with modern systems, controllers, and resolutions, often correcting game-breaking bugs in the process.
Widać, że jest to zrobione z miłości do gier i do graczy.
We commit to maintaining them compatible. Our
Listę gier objętych programem znajdziecie na GOG i ta lista cały czas rośnie, ponieważ cały czas nowe tytuły są tam dodawane. Szukajcie oznaczenia Good Old Game. I to wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Dawajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobają takie newsy ze świata gier. Myślałam, żeby nagrywać takie podsumowania raz na tydzień, może na 2 tygodnie. Zobaczę, jak to wyjdzie. A na dzisiaj już się żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli wytrwaliście do końca, do zobaczenia.